Yeah. 1, 2. Welcome to the
Cześć i witam, tu ja, Pepe. Chciałbym Was zaprosić na vloga, który będzie na kanale Pistoeta. To będzie piąty odcinek vloga. Będzie on zrobiony w Halloween. Będziemy na cmentarzu na pewno, będziemy na wielu różnych miejscach ciekawych, w których na pewno straszy i będzie tam strasznie. Więc zapraszam do oglądania tego vloga, naszego piątego odcinka. W tym odcinku tego piątego vloga pojawi się Pistoet, Pepe, Simon i trzy nowe osoby. Sandra, Kaja i tam jakaś ich koleżanka, nie wiem. Więc zapraszamy w Halloween. Filmik będzie wrzucony, vlog będzie wrzucony na kanał Pistoeta w piątek po Halloween, pierwszy piątek, więc oglądajcie. Mam nadzieję, że będzie Wam miło to oglądać. Siema wszystkim.